Boże Ojcze, który jesteś w niebie, Ty, który dałeś życie każdemu człowiekowi i w swojej miłości obdarzasz nas zdrowiem ciała i duszy, w tej chwili z serca prosimy o Twoje błogosławieństwo dla wszystkich lekarzy, którzy niosą pomoc potrzebującym. Panie, Ty sam, będąc lekarzem dusz i ciał, uzdrawiałeś chorych, a Twoje miłosierdzie nie zna granic. Przyjdź z pomocą tym, którzy poświęcają swoje życie, aby nieść ulgę cierpiącym, którzy borykają się z bólem, strachem i chorobami. Prosimy Cię, abyś błogosławił lekarzom w ich trudnej pracy. Daj im mądrość, aby rozpoznali każdą dolegliwość, cierpliwość, aby nie zniechęcili się w chwilach trudnych i miłość, aby ich działania były pełne współczucia i zrozumienia. Daj im siłę, by nie tracili nadziei, gdy napotkają przeszkody. Prosimy, abyś napełnił ich serca spokojem, aby wiedzieli, że nie są sami w swojej misji, ale że Ty, Panie, ich wspierasz. Ojcze, obdarz lekarzy darem nie tylko wiedzy medycznej, ale także darami duchowymi. Pozwól im rozpoznać Twoją obecność w każdym pacjencie, którego spotkają. Ucz ich, jak patrzeć na drugiego człowieka z miłością i szacunkiem, pamiętając, że w każdym z nas obecna jest Twoja święta obecność. Otwórz ich serca na Twoje prowadzenie, aby nigdy nie działali tylko z motywacji materialnych, ale zawsze z miłości do drugiego człowieka, szukając dobra w każdym przypadku. Prosimy Cię, Panie, o ochronę dla tych, którzy codziennie walczą o życie innych. Zachowaj ich w zdrowiu, aby mogli wykonywać swoją misję z pełnym oddaniem. Pamiętaj również o rodzinach lekarzy, które cierpliwie czekają na ich powroty do domu, często nie wiedząc, co przyniesie kolejny dzień. Bądź ich pociechą, dając im poczucie bezpieczeństwa i pokoju. Boże, w chwilach, kiedy lekarze zmagają się z własnymi wątpliwościami, z poczuciem bezsilności, napełnij ich serca Twoją nadzieją. Naucz ich, że każda kropla potu, każde wyrzeczenie, każda decyzja, którą podejmują, mają ogromne znaczenie w oczach Twoich. Wierzymy, że to Ty, Boże, W Twoim miłosierdziu uzdrawiasz zarówno ciała, jak i duszę i dlatego z pełnym zaufaniem prosimy Cię o Twoje błogosławieństwo dla wszystkich lekarzy na świecie. Niech ich serca będą otwarte na Twoje prowadzenie, a ich ręce napełnione siłą do leczenia ciał, by mogły odbudować nadzieję w sercach cierpiących. Daj im poczucie, że ich praca ma głęboki sens, że są Twoimi współpracownikami w dziele uzdrowienia i zbawienia. Panie, prowadź ich w każdej decyzji, w każdej diagnozie, w każdym zabiegu. Pozwól im widzieć Twoją rękę w każdym uzdrowieniu, każdej małej poprawie, w każdej chwili, kiedy życie wraca do pacjentów, którym służą. Prosimy Cię, Boże, abyś rozświetlił ich umysły, by nie zagubili się w zawiłościach medycyny, ale widzieli wyraźnie, co jest najważniejsze, nie tylko wyleczenie ciała, ale przede wszystkim uzdrowienie ducha. Każdy pacjent jest Twoim dzieckiem, Ojcze, i każda modlitwa wypowiedziana nad chorym ma wielką moc. Modlimy się, aby lekarze byli świadomi tej mocy, którą posiadają, aby nie tylko fizycznie leczyli, ale także duchowo wspierali tych, którzy znajdują się w potrzebie. Dzięki Twojej łasce, Boże, każda ich decyzja, każde słowo pociechy i każda pomoc, którą niosą, stają się narzędziami Twojej miłości i troski o nasze zdrowie i życie. Prosimy Cię, abyś nigdy nie zostawiał ich samych w ich trudnej pracy, ale abyś był ich stałym wsparciem i pociechą. Błogosław, Panie, wszystkich lekarzy na świecie, aby w ich sercach zawsze gościła miłość do Ciebie i do każdego człowieka, któremu służą. Panie Jezu, Ty, który w swojej miłości dawałeś życie i uzdrowienie, prosimy Cię, abyś napełnił serca lekarzy Twoją obecnością. Wspieraj ich w chwilach zwątpienia, aby wiedzieli, że nie są sami, ale Ty zawsze towarzyszysz im w ich pracy. Gdy w ich rękach spoczywa odpowiedzialność za życie innych, niech pamiętają, że to Ty jesteś ostatecznym uzdrawiaczem, a oni są tylko narzędziami w Twoich rękach. Panie, niech w ich codziennych wysiłkach odnajdą sens nie tylko w sukcesach, ale także w chwilach, gdy napotkają trudności, których nie będą w stanie przezwyciężyć. Udziel im siły do zaakceptowania tych momentów, gdy nie wszystko idzie zgodnie z planem, a pomimo ich najlepszych starań nie zawsze mogą uratować każdego.
W takich chwilach, Panie, otocz ich swoją pociechą, daj im świadomość, że ich praca ma głęboki sens, nawet wtedy, gdy nie widzą natychmiastowych owoców swoich starań. Zawsze przypominaj im, że każdy pacjent, którego spotykają na swojej drodze, jest Twoim obrazem, Twoim dzieckiem, którym mają się opiekować z miłością i szacunkiem. W szczególności prosimy Cię, abyś otworzył ich oczy na potrzeby duchowe pacjentów. Pozwól, aby nie traktowali tylko fizycznych objawów, ale również dostrzegali cierpienie emocjonalne i duchowe, które może towarzyszyć chorobie. Udziel im mądrości, by umieli połączyć medycynę z duchowym wsparciem, które może pomóc pacjentom nie tylko fizycznie, ale również wewnętrznie. Ojcze, bądź z nimi w trudnych chwilach, kiedy podejmują decyzje dotyczące leczenia, które mogą zmieniać życie pacjentów. Prosimy Cię o dar rozeznania, aby podejmowali je w oparciu o Twoją wolę i mądrość, a nie tylko w zgodzie z własnymi obawami czy presją otoczenia. Daj im pokój w sercu, aby w trudnych momentach mogli modlić się do Ciebie o prowadzenie, a ich modlitwa była prawdziwym wołaniem o pomoc w ich pracy. W chwilach, kiedy lekarze zmagają się z własnymi emocjami i lękami, daj im poczucie bezpieczeństwa, wiedzę, że ich misja jest cennym darem. Pomóż im zrozumieć, że każda pomoc, którą oferują, jest wyrazem Twojej miłości do świata. Wiele osób zmagających się z chorobą znajduje w lekarzach nie tylko fizyczną pomoc, ale i duchową pociechę. Prosimy Cię, Panie, aby lekarze w każdej decyzji pamiętali o swojej misji, być świadkami Twojej łaski. Przypomnij im, że leczenie ciała nie kończy się na wyleczeniu choroby, ale na przywróceniu nadziei, która rodzi się w sercu. Daj im dar poczucia sensu w każdym przypadku, nawet wtedy, gdy zdają sobie sprawę, że nie będą w stanie wyleczyć pacjenta. Wtedy, w tych momentach niech znajdą pocieszenie w modlitwie, bo Ty, Panie, zawsze wiesz, co jest najlepsze dla każdego z nas. Prosimy Cię, Boże, abyś otoczył swoją opieką również rodziny lekarzy, które codziennie oczekują ich powrotu do domu.
Daj im cierpliwość i wytrwałość, aby wspierały swoich bliskich w ich pracy. Pomóż rodzinom zrozumieć, jak ważna i niebezpieczna jest ta praca, ale także jak głęboko wynagradzająca w oczach Bożych. Wspieraj ich, aby w chwilach zmęczenia i niepokoju nie zapominali o modlitwie, która daje im siłę i pokój. Boże, bądź z każdym lekarzem, który codziennie staje w obliczu nowych wyzwań. Wszyscy oni są Twoimi sługami, a ich praca jest wyrazem Twojej miłości do ludzkości. Prosimy Cię o Twoje błogosławieństwo i ochronę dla każdego z nich, aby mogli pełnić swoją misję w pokoju, mądrości i miłości. Wypełnij ich serca radością, której źródłem będzie świadomość, że leczą nie tylko ciała, ale również duszę. Panie, Ty, który jesteś życiem i źródłem wszelkiego dobra, prosimy Cię, abyś napełnił lekarzy nie tylko wiedzą i umiejętnościami, ale także duchem miłosierdzia i współczucia. Prosimy Cię, aby każdy lekarz, który podejmuje się ratowania życia, nie zapominał, że w swojej pracy jest Twoim narzędziem. Napełnij ich serca żywą wiarą w Twoje prowadzenie, aby nigdy nie czuli się samotni ani zniechęceni. Panie, w obliczu chorób, które wydają się nieuleczalne, daj im nadzieję, by nie tracili wiary w możliwość uzdrowienia. Daj im siłę, by w chwilach zwątpienia potrafili dostrzegać światło, które Ty, Boże, zapalasz w każdym ludzkim sercu. Przypomnij im, że nie zawsze liczy się tylko efekt zewnętrzny, ale to, jak ich praca odbudowuje nadzieję w duszach chorych. Bądź dla nich oparciem, kiedy cierpienie pacjentów zdaje się przekraczać granice ich możliwości. Naucz ich, by nie widzieli siebie jedynie jako tych, którzy leczą ciała, ale także jako tych, którzy niosą pociechę i pokój w serca tych, którzy cierpią. Prosimy Cię, Boże, o dar rozeznania dla lekarzy, aby podejmowali decyzje w zgodzie z Twoją wolą. W chwilach niepewności niech mają odwagę zaufać Twojemu prowadzeniu. Daj im mądrość, by potrafili odróżnić, które działania są najlepsze, a które mogą przynieść więcej szkody niż pożytku.
Udziel im pokoju w sercu, aby nie czuli się przytłoczeni odpowiedzialnością, którą ponoszą, ale wiedzieli, że to Ty jesteś ostatecznym uzdrowicielem. Panie, z miłością prosimy Cię, abyś sprawił, by lekarze dostrzegali w każdej osobie, którą leczą, nie tylko pacjenta, ale brata, siostrę, dziecko Boże. W każdej osobie, która wymaga ich pomocy, niech widzą Twoje oblicze. Daj im dar wrażliwości na potrzeby innych, nie tylko fizyczne, ale i duchowe. Pomóż im zrozumieć, że uzdrowienie ciała nie jest wystarczające, jeśli nie uzdrowi się również serca i umysłu chorego. Zawsze niech pamiętają, że ich celem nie jest tylko eliminowanie objawów, ale przywracanie pełni zdrowia w ciele i w duchu. Panie, napełnij lekarzy Twoją miłością, aby mogli dawać poczucie bezpieczeństwa i otuchy nie tylko pacjentom, ale także ich rodzinom. W chwilach niepewności, gdy ludzie wkraczają w nieznane terytorium choroby, lekarze mają być latarnią nadziei. Pomóż im, by nie traktowali swojej pracy jedynie jako obowiązku zawodowego, ale także jako misji, która ma na celu przyniesienie pokoju i pociechy. Ich słowa i postawy powinny być pełne ciepła, zrozumienia, troski. Niech nigdy nie stają się zimni ani obojętni na ból innych. Boże, prosimy Cię, abyś dał lekarzom cierpliwość, którą będą mogli dzielić się z tymi, którzy są cierpiący. W sytuacjach, w których pacjenci są zdenerwowani, przestraszeni, niech lekarze stają się dla nich spokojnym wsparciem. Daj im dar słów, które niosą pociechę i pokój, które dają nadzieję w najbardziej niepewnych chwilach. Napełnij ich serca i umysły radością z pracy, którą wykonują nawet w najtrudniejszych warunkach. Wiedz, że w każdym uśmiechu, każdym słowie wsparcia, w każdym spojrzeniu pełnym współczucia wnoszą oni Twoją miłość do świata. Panie Jezu, pamiętaj również o lekarzach, którzy muszą zmagać się z niewiedzą i wątpliwościami. Czasami trudno jest podjąć decyzję w sytuacjach, gdzie każda opcja ma swoje konsekwencje. W takich momentach, kiedy lekarze czują się zagubieni, prosimy Cię o dar pewności, by wiedzieli, że ich działanie jest zgodne z Twoją wolą. A jeśli nie mogą pomóc, daj im pokój w sercu, by wiedzieli, że nie wszystko zależy od nich, ale od Twojej woli.
która zna pełny obraz. Prosimy Cię, abyś nie tylko błogosławił ich ręce, które leczą, ale również ich serca, które niosą miłość i współczucie. Niech w każdym działaniu, w każdej decyzji, w każdej chwili pracy odczuwają Twoją obecność i niech wiedzą, że służą Tobie, kiedy służą ludziom. Daj im nadzieję, by czuli, że ich praca ma nie tylko wartość fizyczną, ale i duchową. Panie, w Twoje ręce składamy wszystkich lekarzy, którzy codziennie stają w obliczu trudnych decyzji, zmagań z chorobami, które nie zawsze dają się pokonać, i cierpieniami, które wydają się nie mieć końca. Prosimy Cię, abyś obdarzył ich wewnętrzną siłą, która pozwoli im trwać w swojej misji bez względu na przeciwności. Niech ich serca, pełne współczucia, będą zawsze gotowe nieść pomoc, a ich umysły pełne mądrości, by podejmować właściwe decyzje nawet w najbardziej skomplikowanych przypadkach. Boże, dziękujemy Ci za każdy gest dobroci, który lekarze okazują pacjentom, za każdą godzinę spędzoną przy chorych, za ich zaangażowanie i poświęcenie. Daj im zawsze przypomnienie, że ich praca nie jest tylko zawodem, ale powołaniem, misją, w której współpracują z Tobą, by przynosić ulgę cierpiącym. Napełnij ich serca poczuciem, że każda pomoc, jaką niosą, ma ogromne znaczenie w Twoim planie zbawienia. Panie, wspieraj lekarzy w chwilach zmęczenia, gdy czują się wyczerpani, gdy brak im sił, by kontynuować swoją trudną i odpowiedzialną pracę. Daj im siłę, aby nie tracili nadziei i nie poddawali się. Spraw, aby w chwilach kryzysu mogli zaufali Tobie, wiedząc, że to Ty ich prowadziłeś do tego zawodu. To Ty powołałeś ich, aby nieść pomoc innym. Daj im poczucie, że ich trud nie jest daremny, że każda minuta poświęcona pacjentowi to cenny dar, który zmienia życie innych. Prosimy Cię, abyś nigdy nie dopuścił, aby lekarze czuli się osamotnieni w swojej pracy. Obdarz ich towarzyszem w każdej decyzji, niech czują się wspierani przez innych w swojej misji. Pomóż im nie zatracić poczucia wspólnoty wśród swoich współpracowników. Niech ich działania będą oparte na współpracy, zaufaniu i wzajemnym szacunku.
Prosimy Cię, aby Twoja obecność była z nimi, gdy zmieniają życie innych, w każdym zastrzyku, każdym leczeniu, w każdej rozmowie. Panie, obdarz również wszystkich chorych, którzy trafiają do rąk lekarzy, swoją łaską. Niech czują, że są otoczeni miłością i troską nie tylko przez ludzi, ale również przez Ciebie. Prosimy, abyś wlewał w serca pacjentów ufność w to, że niezależnie od wyników leczenia nie są sami. Ty jesteś z nimi w ich cierpieniu i radości, w nadziei i zwątpieniu. Uczyń lekarzy instrumentami tej nadziei, aby pacjenci widzieli w nich nie tylko specjalistów, ale także ludzi, którzy niosą Bożą miłość. Boże, wspieraj wszystkich lekarzy, którzy każdego dnia narażają swoje zdrowie, by ratować innych. Daj im siłę do nieustannego dążenia do doskonałości, by nigdy nie zapomnieli, że ich praca jest święta, że każdy zabieg, każde leczenie jest w Twoich rękach. Prosimy Cię, abyś napełnił ich pokojem i radością, by w ich pracy czuli Twoje błogosławieństwo, by widzieli, że to Ty napełniasz ich ręce siłą, a ich umysły wiedzą. Panie Jezu, prosimy, abyś błogosławił każdemu lekarzowi na świecie, aby stali się świadkami Twojej miłości w każdym pacjencie, którego leczą. Naucz ich patrzeć na każdego człowieka przez pryzmat Twojej miłości, niezależnie od jego stanu, wyglądu czy historii. Daj im zrozumienie, że ich zadaniem jest nie tylko leczenie ciała, ale także dbanie o dobro każdego człowieka, którego życie wzięli w swoje ręce. Prosimy Cię, Panie, o dar pokoju, który napełni serca lekarzy, aby nie bali się podejmować trudnych decyzji, wiedząc, że Ty zawsze jesteś z nimi. Daj im odwagę i mądrość, by w obliczu każdego pacjenta pamiętali, że pomagają nie tylko ciału, ale również duszy. A w chwilach, gdy nie mogą już nic więcej zrobić, daj im poczucie, że ich misja nie kończy się na leczeniu, ale trwa w modlitwie za pacjentów w nadziei na Boże działanie. Panie Boże, z głęboką wiarą i pokorą wznosimy do Ciebie nasze modlitwy za wszystkich lekarzy, którzy poświęcają swoje życie służbie zdrowia. Prosimy Cię, abyś nieustannie obdarzał ich swoją mądrością, aby ich serca były pełne miłości, współczucia i zrozumienia. Daj im wciąż nowe siły do wypełniania ich świętego powołania. W obliczu trudnych wyzwań, które stają przed nimi, Prosimy Cię, abyś zawsze przypominał im, że nie są sami, że Twoja obecność jest z nimi, prowadząc ich w każdym kroku. Boże, wiedz, jak wielką odpowiedzialność niosą lekarze, podejmując decyzje, które mogą zadecydować o życiu i śmierci, o zdrowiu i cierpieniu. Prosimy Cię, byś dał im dar wewnętrznej odwagi, aby nie lękali się podejmować trudnych decyzji, wiedząc, że to Ty jesteś ich przewodnikiem. Niech każda decyzja, którą podejmują, będzie oparta na Twojej mądrości i woli. W chwilach, gdy napotkają niepowodzenia, niech poczują Twoje wsparcie, które doda im otuchy i pozwoli z odwagą i nadzieją kontynuować swoją misję. Panie, napełnij lekarzy duchem miłosierdzia, aby widzieli w każdym pacjencie nie tylko człowieka z ciałem i chorobą, ale także osobę obdarzoną Twoim obrazem i podobieństwem. Pomóż im dostrzegać w każdym pacjencie Twoje oblicze, niezależnie od stanu zdrowia, sytuacji życiowej czy wyznania. Zawsze niech pamiętają, że ich misja to nie tylko leczenie ciała, ale także pielęgnowanie ducha, pomaganie w trudnych chwilach, gdy choroba zagraża nie tylko ciału, ale i duchowi. Boże, prosimy Cię, abyś darzył lekarzy wytrwałością w ich trudnej pracy. Niech nigdy nie zapomną, że ich wysiłki mają sens, nawet wtedy, gdy napotykają na bariery, których nie potrafią pokonać. W chwilach, gdy nie widzą natychmiastowych rezultatów swojej pracy, niech pamiętają, że Twoje plany są doskonałe i nie wszystko jest w naszej mocy, ale wszystko jest w Twoich rękach. W każdym przypadku, gdzie nie potrafią pomóc, niech potrafią zawierzyć Tobie, wiedząc, że Ty zawsze masz plan, który wykracza poza ludzkie możliwości. Panie, dziękujemy Ci za każdą osobę, która podejmuje trudną decyzję, by zostać lekarzem. Dziękujemy za ich poświęcenie, za ich gotowość do pomocy, za ich nieustanną pracę. Prosimy Cię, abyś błogosławił ich w każdej chwili ich życia zawodowego i osobistego. Niech ich serca będą zawsze otwarte na innych, a ich ręce pełne czułości i troski. Daj im poczucie, że ich praca jest ważna i cenna, bo niosą pomoc i uzdrowienie, które pochodzą od Ciebie, Panie.
Panie Jezu, na zakończenie tej modlitwy dziękujemy Ci za dar lekarzy, którzy oddają swoje życie służbie innym. Prosimy Cię, abyś codziennie wlewał w ich serca pokój, miłość i nadzieję, by mogli nieść Twoje światło do tych, którzy najbardziej go potrzebują. Obdarz ich zdrowiem, szczęściem i poczuciem spełnienia w ich trudnej, ale pięknej pracy. Prosimy Cię, byś nigdy nie opuszczał ich w chwilach zwątpienia i niepewności, by zawsze czuli Twoją obecność jako najpiękniejsze wsparcie w ich misji. Boże, niech Twoja opieka towarzyszy każdemu lekarzowi. Niech ich praca przynosi owoce w postaci uzdrowionych ciał i pocieszonych dusz. Bądź z nimi, Panie, dziś, jutro i na zawsze, a ich serca niech zawsze płoną dla Ciebie. Prosimy Cię o to przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen.